Dziś muszę powiedzieć coś, co może być dla wielu szokiem. Ale jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa i chcesz iść za Nim, powinieneś to usłyszeć. Kościół katolicki głosi herezję. I to nie moje zdanie, to mówi Słowo Boże. Zacznijmy od najważniejszego. Ewangelia Jana, rozdział czternasty, werset szósty. Jezus mu rzekł: jam jest droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przeze mnie. A teraz spójrz, co robi Kościół katolicki. Zamiast prowadzić ludzi do Jezusa, stawia Maryję jako pośredniczkę. Modlitwy do niej, kult. A przecież pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi, werset piąty mówi wyraźnie: albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem i ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. To nie jest drobna różnica. To jest zastąpienie prawdziwej Ewangelii fałszywym systemem. Różaniec, kult świętych, spowiedź do księdza. Gdzie to jest w piśmie? Jezus powiedział: a próżno mię uczą, ucząc nauk, które są przykazaniami ludzkimi. Ewangelia Marka, rozdział siódmy, werset siódmy. Czy to nie jest dokładnie to, co robi katolicyzm? Ludzkie tradycje, dogmaty, których nie ma w Biblii. Papież jako namiestnik Chrystusa? Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, werset dziewiąty. A nikogo nie nazywajcie ojcem waszym na ziemi, albowiem jeden jest Ojciec wasz, który jest w niebiesiech. A co robi Kościół? Ojciec Święty, tytuł dla człowieka. To jest po prostu bluźnierstwo. Ten film to nie jest atak na ludzi. To wołanie do tych, którzy zostali zwiedzeni. Sam byłem kiedyś w tym systemie, ale Pismo Święte otworzyło mi oczy. Teraz słuchaj uważnie. Jeśli widzisz, że coś tu nie gra, no to masz rację. Ale jest wyjście. Droga jest prosta, choć wąska. Otwórz serce na Słowo Boże, nie na tradycję, nie na system. Czytaj Biblię, sam modląc się o zrozumienie od Ducha Świętego. Uwierz w Jezusa Chrystusa, nie jako figurkę, nie jako martwą religię, ale jako żywego Pana i Zbawiciela. Dzieje Apostolskie, rozdział czwarty, werset dwunasty. I nie masz w żadnym innym zbawienia, albowiem nie masz żadnego innego imienia pod niebem, danego ludziom, przez które byśmy mogli być zbawieni. Zostaw martwe rytuały, zaufaj Jezusowi, oddaj Mu życie. Jeśli dotąd byłeś częścią systemu religijnego, zastanów się, czy to naprawdę prowadzi cię do Boga, czy tylko do ludzi, ceremonii i kłamstw. Jezus nie umarł za religię, umarł za ciebie. On jest prawdą, a prawda cię wyzwoli. Nie szukaj Kościoła, szukaj Chrystusa, a znajdziesz życie.